Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Krupa, jestem adwokatem, a to jest kanał poPrawnie, na którym prostymi słowami opowiadam o swojej pracy i o prawie. Ten film to powrót do nagrywania po kilku latach przerwy. Zdecydowałem się, że spróbuję ponownie nagrać jakiś film o tematyce prawniczej na YouTube. Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać regularność, a Was zachęcam do subskrypcji tego kanału, żebyście nie przegapili nowych odcinków, jeżeli jesteście zainteresowani ciekawostkami prawniczymi, zmianami w prawie albo komentarzami do aktualnych wydarzeń związanych właśnie z prawem. Na pierwszy ogień postanowiłem wziąć wywiad, który ukazał się w internetowym kanale Zero. Jest to wywiad z policjantami zatytułowany Wszystkie grzechy polskiej policji. Funkcjonariusze bez cenzury. Przeanalizuję wybrane kwestie, o których mówili bohaterowie, anonimowi bohaterowie tego filmu pod kątem moich doświadczeń. Powiem Wam, czy faktycznie tak jest, czy faktycznie zetknąłem się z tym, o czym mówią ci policjanci, zarówno jako obrońca, ale też jako pełnomocnik osób pokrzywdzonych w sprawach karnych. No bo te kwestie poruszane w tym wywiadzie dotyczą właśnie głównie spraw karnych i sytuacji oczywiście codziennej funkcjonariuszy policji. No to zaczynamy.
Tysiące funkcjonariuszy policji są na zwolnieniach lekarskich z powodu krążącej psiej grypy.
Może Was dziwić to określenie użyte przez panią redaktor psia grypa, ale tutaj akurat nie ma to żadnego wydźwięku negatywnego.
Że psy się tym nie... Przepraszam, że policja nie zajmuje się tą sprawą w ogóle.
To jest na pewno też skonsultowane z tymi bohaterami wywiadu, którzy za chwilę ukażą się w tym materiale. Policjanci często mówią o sobie i do siebie nawzajem per psy. Jeżeli natomiast ktoś do policjanta, ktoś spoza policji, tak, na przykład w trakcie interwencji użyłby takiego określenia, no może odpowiadać za znieważenie funkcjonariusza, choć sądy już zaczęły patrzeć na tą sytuację nieco inaczej, w szczególności kiedy policjanci wykonują jakąś interwencję, ktoś się z nią nie zgadza, dochodzi do bardzo wybuchowych emocji i w tych emocjach ktoś nawet takim słowem albo jeszcze gorszym obrazi policjantów. Sądy uważają, że policjanci są narażeni na dużo dalej idącą krytykę, muszą być nieco bardziej gruboskórni, ale raczej zalecam nie posługiwać się takim określeniem względem policjantów. No ale okej, to był tylko wstęp, przejdźmy dalej.
Policjanci mieli problem ze, ze sprzęgłem w samochodzie. No, nie potrafili tego rozwiązać, tego problemu, a radiowóz musiał być do służby, że tak powiem, wystawiony, no bo inny też był na, akurat nie w naprawie.
To otrzymali informację, że jak im wpada sprzęg, pedał sprzęgła w podłogę, to żeby sobie przyczepili sznurek.
Okej, z czymś takim oczywiście się nie zetknąłem, no bo to jest taka wiedza bardzo, powiedziałbym, insiderska, jeżeli chodzi o postępowanie w policji. No jest to bulwersujące, natomiast wiecie, gdyby zrobił to zwykły obywatel, tak, nie będący policjantem,
啦啦啦啦，翻转的日子开始啦，啦啦啦啦啦啦啦。
to, to jest oczywiste wykroczenie. Dostałby mandat od tych właśnie policjantów. To jest wykroczenie z artykułu osiemdziesiątego szóstego Kodeksu Wykroczeń, stwarzanie niebezpieczeństwa w ruchu, tak? Jeżdżenie z niesprawnym sprzęgłem i to jeszcze w trakcie jazdy, podciąganie go, jak rozumiem, jakąś linką, no to powoduje bardzo duże zagrożenie dla ruchu drogowego i współczuję każdemu kierowcy, który musiał być w jakiejś nagłej sytuacji i w ten sposób właśnie tym sprzęgłem się posługiwać. Dobrze, idźmy dalej.
W ramach oszczędności, jak również zdarzają się już przypadki, gdzie zadania do służby są drukowane na zużytym papierze z drugiej strony, gdzie są dane osobowe, oczywiście są one zakreślone. Dochodzi do takich absurdów, że po prostu, no, żeby wydrukować notatkę, trzeba iść personalnie do naczelnika i pobrać sobie papier, bo nawet tego papieru nie ma. Dochodziło nawet do takich sytuacji, gdzie po prostu, żeby odpowiedzieć na pismo z zewnętrznej instytucji, trzeba było drukować na odwrocie tego samego dokumentu, który przyszedł, bo nie było po prostu na papier. Jak również w latach poprzednich zdarzały się sytuacje, że policjanci przynosili swój papier, swój toner, żeby mieć po prostu na czym pracować.
No tak, ja akurat z drukowaniem pisma na odwrocie innego pisma na szczęście nigdy się nie spotkałem, ale oczywiście cięcia kosztów są widoczne gołym okiem w trakcie każdej wizyty, nie tylko na policji, ale również w prokuraturze. Oszczędności tam się robi na czym się tylko da.
Biznes, biznes.
Na wodzie, na kawie, nawet niestety na takich rzeczach jak na papierze toaletowym, tak, który jest wydawany na prośbę. Takie rzeczy też widywałem i o takich rzeczach też słyszałem. Natomiast z brakiem papieru takiego do drukarki też oczywiście się zetknąłem. I wiecie, to jest bardzo kłopotliwe w sytuacji, kiedy idziecie na przesłuchanie kogoś, no i nie zawsze jest tak, że jest policjant przesłuchiwany i na przykład jego obrońca albo pełnomocnik. Tam jest jeszcze więcej osób bardzo często.
Powiesz prawdę, to dostaniesz całą ramkę.
Często jest tak, że to jest jakaś konfrontacja, czyli mamy dwóch świadków na przykład, albo podejrzany i świadek. Bywa tak, że jest tam obrońca, dwóch obrońców, kilku pełnomocników do tego, więc jest kilka osób w sali przesłuchań. No i jest taka czynność po przesłuchaniu, po sporządzeniu protokołu, jak sprawdzenie tego protokołu. I czasami protokół dwu-, trzygodzinnych zeznań bądź wyjaśnień liczy kilkanaście stron. Czasami się to zdarza. No i żeby było szybciej, żeby, bo każda osoba musi przecież sprawdzić ten protokół, czy jest sporządzony prawidłowo. Żeby było szybciej, każdy mógłby dostać swój egzemplarz i uporalibyśmy się z tym w kwadrans. Natomiast tak to nie wygląda. Wygląda to tak, że każdy czyta po kolei jedną stronę i kartki są przekazywane pomiędzy osobami biorącymi udział w tej czynności. To wydłuża całą tę sytuację, no myślę, że co najmniej dwukrotnie. To widać również w sytuacji, kiedy chcecie uzyskać jakąś kopię. To jest w ogóle niemożliwe. Na to są określone przepisy, że musicie za to zapłacić. Dlatego zawsze, kiedy chcemy skopiować akta, kiedy chcemy mieć w nie wgląd i dostęp do nich później w kancelarii, musimy sami wykonać sobie ich zdjęcia. Nie ma absolutnie takiej możliwości, żeby ktoś nam coś skserował, nawet protokół czynności, w której braliśmy udział. Przejdźmy dalej. Teraz chyba będzie moment o zacofaniu technologicznym.
Jeszcze mamy faks tej policji, bo to maile to dopiero wkraczają w taką erę faktycznie maili, a tak to idzie wszystko faksem. I ktoś wysyła maila z komendy wojewódzkiej do wszystkich jednostek, to są tony papieru. Tony papieru, gdzie są napisane totalnie niepotrzebne rzeczy. Można by to było całkowicie inaczej przesłać na skrzynki mailowe, ale nie, bo policjant się musi z tym zapoznać. Musi podpisać, że on to przeczytał.
Tak, zacofanie technologiczne, o tym można by mówić godzinami, ale tu akurat odniosę się tylko do tych maili. One funkcjonują bardzo, bardzo rzadko. Bardzo rzadko możecie liczyć na to, że jeżeli napiszecie jakiegoś maila na policję, to ktoś Wam na to odpowie. Tutaj było wspomniane akurat to, że tam się bardzo dużo rzeczy drukuje, tak? I pisemnie doręcza się wewnątrz organizacji i Po, bo dlatego, że trzeba to podpisać, zamiast wysłać komuś mailem, przecież dzisiaj można potwierdzić odbiór maila. Słuchajcie, to zacofanie w tych stycznościach obrońców i pełnomocników właśnie z pracą policji też przejawia się głównie w tym, już do tego trochę nawiązałem, w dostępie do akt. Żeby zapoznać się z aktami dzisiaj, trzeba osobiście przyjechać na komisariat czy do prokuratury. Absolutnie, znaczy to się zdarza bardzo rzadko, żeby Akta były zdigitalizowane, czyli to jest piękne słowo na bardzo prostą rzecz, czyli zeskanowanie i wrzucenie ich do pliku i udostępnienie nam na przykład na pendrive. No, internetowo absolutnie nie ma takiej możliwości, żeby nawet obrońcy dostęp do takich zdigitalizowanych akt był udostępniony. Więc musimy tam pojechać, dostać akta fizycznie, umówić się wcześniej, no i sporządzać fotokopię. Zazwyczaj używa się do tego skanerów zainstalowanych w telefonie, żeby to po prostu jakoś schludnie i czytelnie później wyglądało. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że robimy zdjęcia tych akt i później odbywają się kolejne czynności. Przesłuchania, oględziny, różne czynności procesowe i znowu musimy sobie zaktualizować wiedzę na temat tego, co znajduje się w tych aktach przed na przykład kolejnym przesłuchaniem naszego klienta. Musimy wiedzieć, co się wydarzyło. Nikt nam tego nie udostępni mailowo, nie ma żadnego portalu zastrzeżonego, wiecie, bezpiecznym hasłem. Nie, absolutnie. My musimy tam fizycznie pojechać i sporządzić sobie te fotokopie. I to może niekoniecznie jest zarzut do policji, do osób kierujących policją, bo oni nie mają na to wpływu. To jest zarzut, tak jak większość w zasadzie moich zarzutów dzisiaj, do naszego państwa, do osób, które ten ustrój tworzą, które decydują, że policja jest po prostu niedofinansowana i nie ma pieniędzy, środków na to, żeby działać sprawnie. Teraz znowu wracamy do tematu radiowozów.
Każe nam się, je, każe nam się jeździć radiowozami, które, które de facto to one w ogóle nie powinny wyjechać spod komendy. Jeżeli my mówimy, że mamy przegląd, no tak, mamy przegląd, który jest wykonany na stacji diagnostycznej Komendy Wojewódzkiej. To jaki ten przegląd może być? Przecież jakby ten radiowóz pojechał na normalną stację diagnostyczną, gdzie zbadałby go faktycznie prawdziwy, nazwijmy to prawdziwy diagnosta, a nie pan z beretką, yy, który ma, powiedzmy sobie szczerze, przychodzi o siódmej rano i pierwsze co robią, no to trzeba wziąć i się napić, tak, do roboty. Patologią jest tak samo, że gdyby ten radiowóz, tak jak mówię, przeszedł faktycznie przegląd, to mogę, mogę się pomylić o parę procent, ale połowa tych radiowozów nie nadaje się w ogóle do wyjazdu jakiegokolwiek spod komendy.
Przyznam się szczerze, że ja o tym nigdy nie słyszałem, że policja ma swoich diagnostów, no ale już wiemy, dlaczego ma swoich diagnostów, bo gdyby pojechali na stację diagnostyczną, to spotkaliby się z odmową wbicia tej tak zwanej pieczątki, czyli z odmową przyznania przeglądu, dopuszczenia do ruchu.
Człowiek bardziej dba jak o własną żonę o ten sprzęt.
Moi drodzy, to jest przestępstwo. To jest poważne przestępstwo z artykułu sto siedemdziesiąt dziewięć kodeksu karnego, czyli dopuszczenie do ruchu niesprawnych pojazdów. I oczywiście taki nierzetelny przegląd, no wydaje mi się, trudno byłoby zrobić w stacji diagnostycznej, bo Przecież diagnosta musiałby dostać chyba za to jakąś łapówkę albo musiałby być namówiony przez policjantów, żeby ten przegląd jednak zatwierdzić. Byłoby to dużo trudniejsze na pewno niż sprawdzenie radiowozu u diagnosty takiego policyjnego, ale nawet nie wiedziałem, że taka instytucja istnieje. Oczywiście proceder mm, podbijania tych pieczątek za pieniądze, za łapówki jest bardzo popularny w Polsce na stacjach diagnostycznych, no ale gdzie jak gdzie, ale w policji nie powinien absolutnie się odbywać, w szczególności, że te auta mają być no bardzo sprawne. No, tego chyba sobie obywatele by życzyli, jeżeli to auto ma gdzieś na sygnale szybko dojechać do jakiegoś zdarzenia, gdzie ktoś potrzebuje interwencji policji, to wolelibyśmy, żeby to auto się, mówiąc brzydko, nie rozkraczyło gdzieś na drodze. I teraz coś, co mnie w mojej pracy dotyka chyba najczęściej w sytuacji, kiedy jestem pełnomocnikiem pokrzywdzonych, czyli odmawianie wszczęcia postępowania, kiedy zawiadamiamy o jakimś przestępstwie, kiedy to nie dzieje się z urzędu, ale z zawiadomienia pokrzywdzonego.
W prowadzeniu spraw dochodzeniowo-śledczych absolutnie nie chodzi o to, żeby komukolwiek pomóc, żeby sprawę rozwiązać. Sprawa ma spłynąć, zejść ze stanu policjanta, ze stanu komisariatu, ona ma zejść do prokuratury. Nieważne, jak ona się zakończy. Najlepiej, żeby się zakończyła umorzeniem lub odmową wszczęcia dochodzenia.
No niestety, wskutek tego, że policja mierzy się z brakami kadrowymi, jest przepełniona sprawami, to uważam, że pierwsze przykazanie tam, kiedy właśnie wpływa jakieś zawiadomienie, wpływa jakaś sprawa, pierwsze przykazanie to jest odmówić wszczęcia. Drugie przykazanie, jeżeli już wszczęliśmy, to najlepiej byłoby to umorzyć, a nie prowadzić, prowadzić i wiecie, produkować się na jakąś sprawę. Chodzi tu przede wszystkim o statystyki. Dlaczego przede wszystkim odmówić wszczęcia? Żeby, no właśnie, nie wszcząć i później nie umorzyć, bo to psuje statystyki, bo lepiej w ogóle nie wszczynać, niż coś rozpocząć i to później przegrać, bo wygrana sprawa dla policji to jest tylko ta, która zakończyła się w perspektywie długoletniej skazaniem, a wcześniej jeszcze aktem oskarżenia, zamknięciem śledztwa czy dochodzenia i przekazaniem, wniesieniem w zasadzie aktu oskarżenia przez prokuratora. Także na początek zawsze stykamy się z tym murem. Ryzyko odmowy wszczęcia, dążenie do odmowy wszczęcia, no chyba że sytuacja jest zupełnie ewidentna, ale nie dużo jest takich sytuacji od samego początku ewidentnych. No i o wysokim gabarycie, tak? Najlepiej jeszcze, żeby była medialna. To też jest taki jeden z wielu trików, które pomagają osobom, które już trochę się znają na tych sprawach karnych z perspektywy właśnie pokrzywdzonych, które pomagają Kontynuować te postępowania, skutecznie je wszczynać. No właśnie, zawiadomienie mediów. Kiedy sprawa robi się medialna, wówczas tak zwane, mówiąc brzydko, ciśnienie na to, żeby coś w tej sprawie się działo, jest wysokie. No i faktycznie często się dzieje. Jest to krytykowane. Absolutnie nie chcemy nigdy tego robić. Nie chcemy angażować mediów, ale czasami media działają właśnie jako taki katalizator. Dużo jest takich trików, odpowiednie wnioski w piśmie, w zawiadomieniu, w ogóle złożenie pisemnego zawiadomienia, a nie udanie się tam osobiście na początku i bycie, mówiąc brzydko, znowu spławionym na recepcji policji, bo tak też często się dzieje. Złożenie odpowiednich wniosków w odpowiednim momencie, żeby na nie nastąpiła jakaś reakcja. Jest w ogóle w trakcie roku kalendarzowego kilka takich momentów, w których te odmowy wszczęcia czy umorzenia po prostu lawinowo spływają w rozmaitych sprawach. To są kwartały, koniec jakiegoś kwartału, półrocze, no i przede wszystkim koniec roku. Wówczas, mówiąc kolokwialnie, czyści się akta, te rejestry spraw w policji, bo tam biegną też terminy do załatwienia poszczególnych spraw i żeby ten referat spraw w danym wydziale u danego policjanta na koniec roku był po prostu wyczyszczony, więc wtedy odmawia się wszczęcia, umarza się często również na polecenie prokuratorów. No i jeżeli pokrzywdzony ma pełnomocnika albo silną wolę do tego, no to zaskarży taką decyzję i wówczas już jest to zmartwieniem sądu, czy uznać taką decyzję umorzeniową, czy o odmowie wszczęcia za zasadną, czy nie. To już wówczas trafia do sądu i ewentualnie może wrócić jeszcze do prokuratury na policję. Idźmy dalej.
Bardzo takim absurdalnym żądaniem było
Mowa jest o żądaniach prokuratora, który nadzoruje postępowanie przygotowawcze, to w którym czynności wykonują przede wszystkim policjanci, może wydawać polecenia policjantom, więc te żądania są ze strony prokuratora.
dopasowywanie przestępcy do różnych czynów, z którymi nic nie miał wspólnego. To wszystko chodziło o statystykę, żeby ją podwyższyć. Powiem, jak to wyglądało. Załóżmy, w pewnym mieście jest bardzo duża ilość kradzieży sklepowych. Małych, ale jednak jest bardzo duża ilość. Łapie się jedną osobę na takiej kradzieży, a następnie tej osobie tłumaczy się, że jeżeli przyzna się do pozostałych kradzieży, otrzyma wyrok mniejszy niż za tą jedną kradzież.
Tak, to jest jak najbardziej możliwe i w ogóle to, co mówi ten policjant, da się na to znaleźć właśnie receptę w przepisach. Wiem, że może Was to dziwić, że jak to za wiele kradzieży mniejsza kara niż za jedną kradzież. No ale tak, przepisy na to pozwalają. Artykuł dwieście siedemdziesiąty ósmy Mówią-, kodeksu karnego oczywiście, mówiący o kradzieży, karze sprawcę tutaj karą pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. I to może być oczywiście jedna kradzież. Natomiast jest coś takiego jak czyn ciągły, artykuł dwunasty kodeksu karnego. I jeżeli mamy dwa lub więcej zachowań podjętych w krótkich odstępach czasu, krótki odstęp czasu to może być równie dobrze miesiąc, w wykonaniu z góry powziętego zamiaru, czyli jeżeli sprawca chce dokonywać wielu kradzieży, jakiś sposób na życie sobie z tego na przykład wymyślił, uważa się za jeden czyn zabroniony. Kilka kradzieży uważa się za jeden czyn zabroniony. Artykuł pięćdziesiąty siódmy literką B kodeksu karnego normuje nam sposób karania takiego sprawcy, czyli w przypadku skazania za ten czyn ciągły sąd wymierza karę przewidzianą za przypisane sprawcy przestępstwo powyżej dolnej granicy do podwójnej wysokości górnej granicy ustawowego zagrożenia, czyli sprawdzamy sobie z powrotem artykuł dwieście siedemdziesiąt osiem, powyżej dolnej granicy, powyżej trzech miesięcy, czyli od czterech miesięcy do pięciu lat razy dwa, górna granica y, dwukrotnie zwiększona, czyli do dziesięciu lat. I takie mamy tutaj widełki. I może być tak, że policjanci za na przykład dziesięć kradzieży, jeżeli przyznasz się do dziesięciu kradzieży, zaoferowali najniższy wymiar kary, nawet cztery miesiące, no ale bądźmy realistami, zaproponowali pół roku. Tak, że prokurator z takim wnioskiem do sądu wystąpi, jeżeli oczywiście będzie przyznanie, proponujemy pół roku za dziesięć kradzieży. Natomiast jeżeli ty się przyznasz tylko do tej jednej kradzieży, to skończy się na roku i sąd cię na ten rok skaże, bo taki akt oskarżenia do sądu wpłynie. Więc absolutnie wierzę, że taki proceder mógł się dziać. Na, na szczęście nigdy z takim jakimś ultimatum się nie spotkałem. Też zresztą nie wyobrażam sobie, że takie ultimatum jest wygłaszane co do kogoś, kto ma obrońcę. Raczej co do y, osób podejrzanych, które bronią się na własną rękę. To tyle na dzisiaj. Są to oczywiście wybrane fragmenty tego ciekawego wywiadu. Polecam Wam serdecznie całość, aczkolwiek nie zgadzam się z tytułem Wszystkie grzechy polskiej policji, bo to absolutnie nie są wszystkie grzechy polskiej policji. Jest ich zdecydowanie więcej. Ten przytyk i moje liczne przytyki z tego filmu nie są do szeregowych funkcjonariuszy, ale do osób zarządzających tą formacją, tworzących jej ustrój, tworzących przepisy, wedle których funkcjonuje policja oraz cały proces karny, również do osób, które planują budżet, no przede wszystkim do polityków, bo każdy z nas chciałby, aby formacja, która ma za zadanie dbać o nasze bezpieczeństwo, była doposażona, doinwestowana, była wręcz po prostu idealna, aby chciało się w niej pracować. Dzisiaj jest absolutnie zaprzeczeniem tego. Policja, jej funkcjonowanie jest zaprzeczeniem tych ideałów. I oczywiście bardzo często można pozytywnie się zaskoczyć, można spotkać się tam z dużym zaangażowaniem, z naprawdę sumiennymi tak zwanymi gliniarzami, którzy podchodzą do swojej pracy bardzo rzetelnie, chcą pomóc obywatelowi, ale bardzo często to jest po prostu niemożliwe. Bardzo często trzeba kierować się jakimiś trikami, wytrychami, szukać odpowiednich przepisów, które można wykorzystać skrupulatnie po to, aby doprowadzić jakąś sprawę do końca, pomóc klientowi, pokrzywdzonemu na przykład doprowadzić jakąś sprawę do końca. No i w tej drugiej sytuacji, kiedy jesteśmy obrońcami, czuwać nad tym, aby uprawnienia podejrzanego nie zostały złamane. Każdy ma prawo do obrony. Pamiętajmy o tym, a niestety w sytuacjach, kiedy obrońcy obok brakuje, to na policji, na komisariatach dzieją się naprawdę przeróżne rzeczy, różne manipulacje. No niestety, również właśnie po to, aby hołdować tej zasadzie, aby coś zrobić szybko, coś zrobić po łebkach, niekoniecznie do końca rzetelnie, bo nie ma na to środków. Dziękuję Wam, że dotrwaliście aż do końca tego materiału. Zostańcie trochę dłużej na kanale poPrawnie, zasubskrybujcie go, dajcie łapkę w górę, dzięki temu będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami. Zamierzam tutaj publikować rzeczy dotyczące zmian w prawie, będą omówienia różnych medialnych spraw, będzie tłumaczenie prawa prostymi słowami. Wasze wsparcie bardzo mi pomoże w tym no, ciężkim i bardzo żmudnym zadaniu, jakim jest tworzenie filmów na YouTube. Dziękuję Wam serdecznie, do zobaczenia.